Witamy Państwa szczególnie serdecznie w dniu dzisiejszym, bo nie tylko naszym dzisiejszym gościem, gościem dzisiejszego popołudnia jest wielki, wybitny uczony i znakomity rektor naszej uczelni, ale również jego znakomita koleżanka, pozwolę sobie tak powiedzieć, jesteśmy na uniwersytecie, pani profesor Chałasińska-Macukow.
Dzisiejsze spotkanie to było drugie spotkanie w serii spotkań z rektorami Uniwersytetu Warszawskiego, jeszcze żyjącymi rektorami Uniwersytetu Warszawskiego. W związku z tym, że w dwa tysiące szesnastym roku uniwersytet obchodzi dwieście lat, no i postanowiliśmy przygotować pełną, jak najpełniejszą dokumentację o naszym uniwersytecie.
W tej chwili nasz uniwersytet, co zresztą starałem się dzisiaj powiedzieć, w niektórych dziedzinach, w niektórych dziedzinach wybranych jest naprawdę wśród najlepszych uczelni świata. Oczywiście zupełnie inaczej to wygląda, jeżeli mamy takie rankingi ogólne, tak jak ten osławiony w naszych mediach ranking szanghajski, w którym liczy się wszystko, a my jesteśmy uniwersytetem bardzo kadłubowym, bo nie mamy medycyny, nie mamy wydziałów technicznych, które inne uniwersytety na zachodzie Europy mają w sobie. Także no, wobec tego my dobrze wypadamy w rankingach takich, w których się bierze pod uwagę poszczególne wydziały czy poszczególne dyscypliny.
Każde spotkanie ma swoją poetykę. Powiedziałbym, że dzisiejsze było szczególnie udane w tym sensie, że pan rektor Wróblewski dał nam jak gdyby próbkę tego, jakby prowadził wykłady dalej, e, powiedzmy sobie jako rektor, bo właściwie znalazł się w roli ponownie rektora, mówił o swojej kadencji jako rektora Uniwersytetu Warszawskiego.
Uniwersytet Warszawski jest moją uczelnią, moim domem w znacznym stopniu, bo spędzam, jestem już od dziesięciu lat emerytem, ale spędzam nadal większość czasu właściwie na tym uniwersytecie. Po prostu no, profesorem uniwersytetu się nigdy nie przestaje być tak naprawdę.